Emerytury nie zostaną wypłacone w terminie ze względu na sytuację w kraju? Właśnie pojawiła się oficjalna odpowiedź, która zainteresuje wszystkich seniorów w Polsce. Emerytury mogą nie zostać wypłacone w terminie? Takie informacje mogą sprawić, że seniorzy złapią się za głowę. ZUS wydał oficjalne stanowisko, która dotyczy tego problemu. Czy polscy seniorzy mogą liczyć na dobre wiadomości? Emerytury nie zostaną wypłacone w terminie? W związku z obecną sytuacją w kraju, wiele seniorów drży z niepokoju, czy ich emerytury, renty i zasiłki zostaną wypłacone w terminie. Koronawirus opanował całą Polskę, co chwilę pojawiają się nowe doniesienia o osobach zarażonych, ale także o tym, co dzieje się w kraju. Chciałabym uspokoić naszych świadczeniobiorców, a w szczególności emerytów i rencistów, a także pracowników i pracodawców. Wypłaty wszelkich świadczeń są realizowane na bieżąco i zgodnie planem. Nie ma powodów do obaw, podkreśla prof. Gertruda Uścińska, prezes Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Emerytury dodatkowe. Co z trzynastkami? Pod znakiem zapytania znalazły się także 13. emerytury. Władze ZUS postanowiły wypowiedzieć się także w tym temacie. Okazuje się, że nie ma żadnego niepokoju, a trzynastki zostaną wypłacone w terminie. Całkowity koszt dodatkowego rocznego świadczenia to prawie 12 miliardów złotych. Trzynastki będą wypłacane z urzędu, nie będzie więc trzeba składać wniosków. Większość osób otrzyma je wraz z kwietniową emeryturą lub rentą. 13. świadczenie będzie przysługiwało osobom, którym prawo do emerytury lub renty przyznane zostało przed 31 marca 2020 r. Informuje prezes ZUS. Dzisiaj grzeje, 1. Pilne ostrzeżenia pierwszego stopnia dla aż 11 województw.
Polacy muszą uważać 2. Ratownicy medyczni pojechali zjeść kebaba. Gdy zobaczyli swój rachunek, oniemieli. ZUS uruchomił 3 nowe numery infolinii, by seniorzy mogli kontaktować się z urzędnikami bez konieczności wychodzenia z domu. To znaczne ułatwienie dla emerytów, szczególnie w czasach zagrożenia koronawirusem. Najlepsze newsy dnia, źródło, Rzeczpospolita. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio. PL na Google News.